Witajcie! No, dzisiaj będzie bardzo fajny unboxing dwóch paczuszek z Chin, ale na początek paczuszka z Rumunii. Z skórą tak zwaną Crazy Horse. Bo jak pamiętacie, niedawno kupiłem sobie takie fajne szelki skórzane od Chińczyka, które się okazały być tandetnym skajem, ale bardzo fajny wzór te na ramionach takie. No i stwierdziłem, że sobie je przerobię na faktycznie skórzane. Tylko szukałem w dobrej cenie skóry takiej wycieronej. Eee, nie mam tutaj. Dzisiaj mam tą torebkę, a z reguły mam właśnie tą ze skóry Crazy Horse, czyli taką z przetarciami. No i u nas wszędzie była horrendalnie droga i w końcu znalazłem na eBayu właśnie z Rumunii dwa kawałki, które powinny wystarczyć, żeby zrobić te szelki, a i tak chyba wyszło sto siedemdziesiąt złotych. Także tanio nie jest. No ale zobaczmy, co jest w paczuszce i zaraz się zajmiemy tymi chińskimi. Cudny zapach prawdziwej skóry. To się nazywa dbałość o szczegóły. Jest pianka włożona po to, żeby nam ta skóra przy złożeniu się nie załamała w krawędź. Także widać doświadczony sprzedawca. Może nie będę całkiem otwierał, bo i tak potem muszę złożyć, żeby nie pogięło mi się w transporcie. Czyli Crazy Horse Leather wygląda dokładnie tak. No ale zobaczmy teraz to, co jest naprawdę ciekawe. Tak zwane Tom Cruiserki, czyli wkładki podwyższające do butów. Nie wiem, co to jest to, ale to chyba są takie poduszeczki, dokładnie. Poduszeczki napięte z tyłu w butach, żeby nam się pięta nie obcierała. Także to jest napięty. A powodem, dlaczego sobie kupiłem te podwyższacze, to jest właśnie to, że moje Timberlandy, które kupiłem w T K Maxie, obcierałem je z tyłu. W tej chwili mam trzy wkładki do butów włożone właśnie, żeby podnieść trochę stopę. No ale stwierdziłem, że tak nie może być i kupiłem sobie coś takiego od Chińczyka.
Czyli taka wkładka, ale jak widzicie tutaj w części wpięcie jest dużo wyższa, a do tego mamy w komplecie jeszcze takie dodatkowe podkładki, które możemy sobie tutaj dopinać. Wybrałem wersję, z tego co pamiętam, max na siedem centymetrów, czyli po moim metrze dziewięćdziesiąt dwa będę dwumetrowcem, a nawet więcej, bo te Timberlandy też mają w miarę grubą podeszwę, a chyba maksymalnie może było nawet dziewięć centymetrów. Także włożymy to do buta. No, tutaj za bardzo nie widać efektu, ale wrzucę Wam zdjęcia w butach bez oraz z wkładką, także zobaczycie, jaka jest różnica w wysokości. Także to jest to. A zobaczmy, co jest w drugiej paczuszce. A teraz to, na co wszyscy czekali. Mini gofrownica. Szkoda, że nie przyszło wczoraj, bo byłoby idealnie na Dzień Kobiet. No ale myślę, że też córka będzie dzisiaj zadowolona. Uwielbiam takie gadżety. Porządna, metalowa pokrywa. Nie jest to żaden tani plastik. Bo jest to plastik? Nie. W dotyku sprawia wrażenie aluminium odlewanego ciśnieniowo. Po prostu cudo. Być może wieczorem wam wrzucę jeszcze zdjęcie albo filmik z prób. Zrobimy kilka mini goferków. Rewelacja. Oczywiście wersja europejska z wtyczką europejską dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści woltów, dwieście czterdzieści woltów, pięćdziesiąt sześćdziesiąt herców, trzysta pięćdziesiąt watów. Także jest dostępna w wersji sto dziesięć woltów na rynek amerykański, no i inne rynki, gdzie jest takie napięcie. Także dla każdego coś miłego. I, i na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.